Okej, to jest twoja wina i tak dalej. No i teraz mamy dwa przypadki, bo może być tak, że to nie jest twoja wina, tak? Może być na przykład w toksycznym związku, gdzie faktycznie emocje twojej kobiety, czy to, jak ona doprowadza do pewnych rzeczy, no, powodują, że finalnie jest jakiś efekt. Ok, natomiast co z tym finalnie możesz zrobić dalej? No jeżeli będziesz dalej siedział, majaczył i obwiniał siebie, tak, że okej, nie poszedłem, czyli finalnie efekt jest taki, nie inny, coś tam się wydarzyło w moim życiu i można powiedzieć, że przez moje działania stało się tak, a nie inaczej, albo na przykład dziewczyna chce się ze mną rozstać, bo byłem dla niej niedobry, albo na przykład piłem za dużo alkoholu. Zachęcam cię do zmiany scenariusza, do zmiany sposobu twojego działania, żeby finalnie efekt i rezultat był inny. Więc nie obwiniaj siebie, bo to jest coś, co oczywiście jest jakimś spektrum, nie będzie to też proste, pamiętaj, że będzie to długa droga, tak? Dobra, kolejny temat na blachę. Pogadamy o obwinianiu siebie. Jest to temat bardzo, można powiedzieć, popularny, tak? Gdzieś tam te przebodźcowanie świata, media społecznościowe, to wszystko wpływa na to, że zaczynamy obwiniać siebie, tak? Że coś się wydarzyło, no to jesteśmy winni my. Tak? Natomiast często nie patrzymy obiektywnie, nie zastanawiamy się, czy na przykład dana osoba mogła mieć wpływ na tego typu działanie, albo na przykład losowość sytuacji, bo pamiętaj, że pewne zdarzenia są losowe i finalnie nie masz na nie wpływu, tak? To też jest, można powiedzieć, takie mało logiczne i można powiedzieć, że nawet trochę szalone, kiedy na przykład, nie wiem, siedzisz w samolocie, tak? I jeżeli w samolocie by się coś wydarzyło i w jakiś sposób, nie wiem, on by wpadł w turbulencję albo, nie wiem, z jakichś powodów musiałby wodować i tak dalej, no to sorry stary, ale no twoje <laughs> działania nic tutaj nie zmienią, tak? To jest przypadek losowości i finalnie nie masz na to wpływu, więc też nie możesz obwiniać siebie na zasadzie, dobra, to po co ja wsiadałem w ten samolot, albo mogę lecieć przecież jutro i tak dalej, gdyby, gdyby, gdyby i tak dalej, gdybanie na okrągło, tak? Gdyby się coś wydarzyło, no to by coś było, tak? A gdyby babcia miała wąsy, to by była dziadkiem, tak? Finalnie wiemy, że tego typu rzeczy nie działają, więc wiele ludzi się obwinia, tak? I można powiedzieć, doprowadza do tego, że krzywdzi samych siebie, tak? W jakiś sposób działa na takiej zasadzie, że wszystkie rzeczy, wszystkie okoliczności, które ich spotykają, no należą do nich, tak? To oni są winni temu, co się wydarzyło gdzieś tam w dzisiejszym dniu, to, co ich spotkało, to, co finalnie nieraz dzieje się na świecie, nawet ludzie potrafią siebie obwinić na zasadzie tego, że mogli żyć w innym miejscu, mogli inaczej poprowadzić swoje życie i wtedy efekt byłby inny. Słuchaj, sprawa jest bardzo prosta, tak? Jeżeli się nad tym zastanowisz i logicznie sobie pomyślisz, no to od obwiniania nic się nie zmieni, tak? Możesz myśleć, że okej, to jest twoja wina i tak dalej. No i teraz mamy dwa przypadki, bo może być tak, że to nie jest twoja wina, tak? Może być na przykład w toksycznym związku, gdzie faktycznie Emocje twojej kobiety, czy to, jak ona doprowadza do pewnych rzeczy, no, powodują, że finalnie jest jakiś efekt i ty obwiniasz siebie, tak? Myślę, że gdybyś ty postąpił inaczej, to prawdopodobnie ona by postąpiła inaczej i wtedy byłoby wszystko inaczej, tak? No często jest tak też, że no faktycznie ta druga połówka działa na taki, a nie inny sposób i doprowadza do tego, że jest efekt, często ten właśnie niepożądany, tak? Ale nie jest to twoja wina. Z drugiej strony też jest drugi przykład, który faktycznie no, możesz doprowadzić do tego, że ty coś zepsułeś, tak? Okej, no miałeś coś powiedzmy zrobić, tak? Finalnie, nie wiem, z lenistwa, z niechęci, tak? Albo z poddania się tego nie zrobiłeś. No i możesz obwinić siebie, że dzisiaj miałeś iść na trening, wszystko sprzyjało, czas był, nic się nie wydarzyło, tak? Ale finalnie nie poszedłeś, bo stwierdziłeś, że sobie wypijesz zimnego browarka, tak? No to wtedy możesz powiedzieć, że faktycznie możesz obwinić siebie, tak? No bo decyzja była twoja, a nikogo innego, tak? Natomiast mamy te dwa spektrum przypadków, ok, natomiast co z tym finalnie możesz zrobić dalej? No jeżeli będziesz dalej siedział, majaczył i obwiniał siebie, tak, że ok, nie poszedłem, czyli finalnie efekt jest taki, nie inny, coś tam się wydarzyło w moim życiu i można powiedzieć, że przez moje działania stało się tak, a nie inaczej, albo na przykład dziewczyna chce się ze mną rozstać, bo byłem dla niej niedobry, albo na przykład piłem za dużo alkoholu, albo na przykład miałem na nią nie krzyczeć, a krzyczyłem i tak dalej, i tak dalej. Jakieś działania doprowadziły do efektu taki, jaki jest. Natomiast jeżeli będziesz dalej siebie obwiniał, to się nic nie zmieni. Tak? Jeżeli, można powiedzieć, usiądziesz i będziesz mówił, co to by się nie wydarzyło, jak gdybać tutaj możesz na zasadzie tego, że mogłeś to zrobić inaczej, efektu nie będzie. Więc jeżeli chcesz teraz mieć inny efekt, podejmij inne działanie. Zachęcam Cię do tego, żebyś w momencie, kiedy zaczniesz się obwiniał, powiedział hola, hola, stop, pomału, tak? Powiedz wewnątrz siebie, że stary, no nie tym razem, tak? Od gdybania wiem, że się nic nie zmienia, od osądzania samego siebie nic się nie zmienia, więc siadam, biorę dwa mocne wdechy i zastanawiam się nad tym, co mogę zrobić do przodu, żeby tym razem było po prostu inaczej. Zachęcam Cię do zmiany scenariusza, do zmiany sposobu Twojego działania, żeby finalnie efekt i rezultat był inny. Więc nie obwiniaj siebie, bo to jest coś, co oczywiście jest jakimś spektrum, nie będzie to też proste, pamiętaj, że będzie to długa droga, tak, ale za każdym razem postaraj się trochę mniej, trochę mniej, trochę rzadziej i finalnie dojdziesz do momentu, w którym jak będzie cokolwiek się działo w Twoim życiu, czy to z Twojej strony, czy z innej przypadku, czy to losowości, czy na przykład w Twoim związku, no to usiądziesz i powiesz, no słuchaj, no jeżeli teraz zacznę siebie obwiniać, to wiem, że rezultatu żadnego nie ma, więc jadę z innej strony, żeby ten rezultat był inny. Także zachęcam Cię do innego działania, do lekkiej zmiany. Tak, pamiętaj, może być trochę wyzwaniowo na początku, ale wiem, że dasz radę. Także dzięki za obejrzenie, oczywiście sub, like, komentarz. Będzie miło, jeżeli wesprzesz moją pracę. No i cóż, widzimy się w kolejnym nagraniu. Cześć!